Od pajacy. Zwykłe pajace, na razie się dogrzewamy, nie jakieś zawrotne tempo. Zaraz podgłośnię muzykę, bo jest trochę za cicho. A jak ktoś ma swoją ulubioną, to jak najbardziej może sobie ustawić swoją ulubioną muzę. 10 sekund i przejdziemy sobie do skipa, czyli kolana będą wysoko do góry. Brzuch pamiętaj napnij i za 2 sekundy zmieniamy. Dobra, i trzymamy. Kolana wysoko, ręce pracują. Przygotowujemy się, bo zaraz tabata. Bez sprzętu. 15 sekund. I trzymamy. 5 zostało. I później pośladki obijamy, czyli skip C, tak? Czyli pięto pośladki. I lecimy sobie. Ręce tak samo pracują. Na razie spokojne tempo. Nigdzie się nie spieszymy. Wiem, że już kilku z Was jest po swoich pierwszych treningach porannych. Teraz takie 30 minut mocnego interwału. Dobra kolacja i można powoli dzień kończyć. Pamiętajcie, jutro wolne, więc dzisiaj ile fabryka dała? 3 sekundy i zmieniamy na pajace. Dobra, jedziemy pajace. Ręce do boku, nogi szeroko i trzymamy. Pamiętajcie, wszyscy się przebieramy, wszyscy, znaczy ćwiczymy. Wszyscy wstajemy z foteli, z krzeseł, z hamaku, z trawy i ciśniemy. Już niektórzy już na bulwar dzisiaj poszli. 5 sekund i skipa. Ok, jedziemy. Skipa, czyli kolana wysoko. Dajemy znak sąsiadom, że zaczęliśmy nasz trening. I trzymamy. 10 sekund. I jeszcze raz zrobimy sobie pięto pośladki. Jeszcze jedna taka cała runda. I przejdziemy do części głównej. Tak jest, pośladki obijamy. Swoje tempo. Ostatnia runda. Delikatnie przyspiesz, tak? Ostatnia runda, delikatnie przyspieszamy. I trzymamy. 4, 3, 2, 1. Dobra, pajac. Do boku ręce.
Trochę już łydki zaczynają piec. Serducho przyspiesza, oddech tak samo i trzymaj. 10 do końca. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, i ciśniemy. Kolana wysoko. I trzymamy tempo. Tak jest. Trzymaj, trzymaj, wiem, końcówka 15 sekund i zmienimy sobie na skip C. A po skipie C szybki łyk wody i tabata. Już od razu mówię, żeby nie przedłużać, żeby były krótkie, intensywne przerwy, to będziemy sobie cisnąć przysiad, wyskok i marsz na ramiona. Pięto pośladki i trzymamy. Tak jest. Delikatnie, końcówa, 10 sekund. 3, 2, 1. Ok, łyk wody. Dwa ćwiczenia, przysiad, wyskok jako pierwsze ćwiczenie. Jako drugie warto wziąć sobie jakąś matę, dywan i spacerujemy w miejscu. Raz prawa, raz lewa wchodzi. Tak jeszcze początek treningu, więc jest spokojne tempo. Później przyspieszymy, tak? Troszkę się jeszcze rozhulamy i później już do ciężarów wracamy. I lecimy przysiad, wyskok. 20 sekund pierwsze. Pamiętajcie, między ćwiczeniami 10 sekund przerwy. Tyłek nisko. Delikatny wyskok. Jeżeli ktoś z różnych względów nie może skakać, same przysiady. Trochę coś tak cicho jest ten JBL. Dobra. I marsz na ramionach. Raz prawa, raz lewa ręka. Lecimy. Pamiętajcie, jak najmniejsza rotacja tułowia. Raz prawa wstaje, raz lewa. Ok, pierwsza runda za nami. Zaczynamy drugą. Przysiad, wyskok. Pamiętaj o oddechu, bardzo ważna rzecz. Często zapominamy.
Jak nogi już trochę pieką. Ok, świetnie. Marsz na ramiona. I lecimy. Stabilnie, brzuch napięty. Pośladki tak samo. I ciśniemy z robotą. Ok, dobra wiadomość jest taka, że połowa. Czyli jeszcze raz tyle. Wyskok do góry. Końcówa, trzymaj. Ok. 3 rundy i łyczek wody. I odpoczynek. Raz prawa, raz lewa, naprzemiennie. Ok, i po ostatniej rundzie. Po ostatniej rundzie. I przechodzimy do ciężarów. Trzymamy końcówa. To jeszcze 10 sekund. Ok, i ostatnia runda, ostatni spacer na ramionach. Raz prawa, raz lewa. I łyczek wody. Zasłużyliśmy. Ok, świetnie. Pierwsza robota za nami. Ja ciszę muzę, łyczek wody. Łyczek wody. To kto ma, ten ćwiczy. Worek na plecy, butelki w dłoń albo hantle w dłonie, tak? Instagram, Facebook. I dwa pierwsze ćwiczenia są takie same, tylko zmieniamy nogę. W pierwszym idziemy. Wykrok do przodu, zakrok. Ta sama noga cały czas pracuje, czyli prawa, lewa, cały czas. 30 sekund, bo tyle jest pracy, 30 sekund, 10 sekund odpoczynku. Druga noga, to jest pierwsza robota. Później Jeżeli macie miejsce, to świetnie. Ja akurat mam, zrobię to. Czyli padnij, powstań, klata do ziemi, przeskok przez worek, padnij, powstań i przeskok przez worek, to jest trójeczka, tak? Czyli utrudniamy sobie trochę robotę, padnij, powstań, przeskok. Jeżeli nie macie worka, nie macie wystarczającej ilości miejsca, sam padnij, powstań przez 30 sekund. Co mamy dalej? Dalej mam krzesełko, ale też utrudnione, czyli jeżeli masz hantle, butelki z wodą, trzymasz z przodu, tak? Trzymamy z przodu, przysiad. 30 sekund, trzymamy. Tak? To jest czwarte ćwiczenie. I kończymy sobie brzuchem. Już bez balance baga, bez worka, niepotrzebny nam. Robimy zwykłe sit-upy, czyli ręce wyciągnięte, dotykamy przez 30 sekund. 5 ćwiczeń, 3 razy powtarzamy, ciśniemy na okrągło z 10-sekundową przerwą. Jak skończone, jeszcze jeden zestaw. I tak naprawdę robota będzie skończona, tak? Tak, pamiętajcie, worek z przodu. Jak muza będzie za głośna, dajcie znać, ok? Jedziemy, wykrok do przodu, zakrok. Jedną nogę wybierzcie sobie. Ja trochę przejdę do przodu, zakrok do tyłu. Pamiętajcie, że ja mam w worku wodę, którą muszę utrzymać. Cały czas jedna noga. Wykrok do przodu, zakrok. Wykrok w przód, zakrok. 4 sekundy. Ok, 10 sekund dla was, tak? 10 sekund, żeby odpocząć i pamiętajcie, zamieniamy sobie stronę, czyli druga noga. Dobra, kamera świetnie łapie. Trzymamy i druga noga. No trochę za mało miejsca. I trzymamy ściągnięte łopatki, ręce z przodu, stabilnie tu. Barki trochę palą, ale zaraz padnij, powstań. Do tyłu, przód. Tak jest, ostatni raz. Dobra, ustawiamy sobie worek, ustawiamy sobie sztangę, to co macie, możecie nawet szarfę, koszulkę ustawić. Padnij, powstań, przeskok. Klata do ziemi, szeroko nogi, przeskok.
5 sekund. Jeszcze jedno burpee. Jeden przeskok, ok. I krzesełko. Wiem, że nogi bolą, ale o to w tym chodzi. I trzymamy. Nisko tyłek i oddychamy. Wyobraź sobie coś przyjemnego i trzymaj. 20 sekund. Zaraz będzie brzuch, odpoczną ręce, nogi. Trzymamy. Trzymaj, końcówa. 5, 4, 3, 2, 1, ok, luz. I brzuchy. Niech teraz góra, znaczy dół odpocznie. Wzmacniamy sześciopak. Ręce do tyłu i wstajemy. Powrót. Wydech.
Yeah. I'll react if I had to, put some things in the past to.
Wydech u góry. Powoli powrót.
Distract you, but react if you have to.
Pięty w podłogę. Nie odrywamy stóp.
I'll react if I had to, put some things in the past to.
Jak to zrobimy, pierwsza runda za nami, a takie 3.
If you have to, yeah. React if you have to, yeah.
3, 2, 1.
Don't know the time, just know that I'm one of a kind, yeah.
Luz.
What's on your mind, yeah. We're hard to find, yeah. Beautiful mind, still in my prime, know that I'm here.
Druga runda, tak? Znowu zarzucamy worek. Jak zaczynaliśmy od prawej, to prawa noga.
Too many nights, yeah. Not feeling right, yeah. I can't be still inside, still inside, still inside. I can't be still inside, still inside, still inside. Too many nights, yeah. Not feeling right, yeah. Too many nights, yeah. Not feeling right, yeah. I can't be
Oczywiście was już ręce bolą, to zakładamy sobie worek na plecy, tak?
still inside, still inside.
Czyli w ten sposób, jak pokazywałem na samym początku.
But illa, not
I pracujemy tylko za krok przód, przód, tył.
either, but after
I zamieniamy nogę. Jak ręce bolą. Jeżeli chcesz sobie progresować, dorzuć ręce w przód.
now it's just but I really been thinking I feel like hard in this season. I know that's hard to believe in, and that's just part of the reason I'm catching up to you because you waiting, you sleeping. I feel like hard in the season.
I do tyłu.
I feel like hard in the season.
Tak. Raz lewa do przodu, raz do tyłu.
Not feeling right, yeah. Too many nights, yeah. Not feeling right, yeah.
I oddychamy.
I can't be still inside, still inside, still
Mocno brzuch, staraj się nie pochylać do przodu.
inside, still inside. Too many nights, not feeling right, yeah.
I trzymaj tempo.
Too many nights, yeah. Not feeling right, yeah. I can't be still inside, still inside, still
I zaraz padnij, powstań. Wasze ulubione.
I don't toss and I don't turn.
Okej.
There's some lessons I'ma learn. Usher said to let it burn, but my life isn't his concern.
Poprzesuwajmy, zróbmy miejsce.
I don't toss and I don't turn. There's some lessons I'ma learn. Usher said to let it burn, but my life isn't his concern.
I przeskok.
I am not the one, and I am not your Neo. I am not a hero, and I am not a hero, and I am not your one. Yeah, and I'm not your And I am not a hero, yeah, and I'm not a hero. Yeah. Too many nights, yeah, not feeling right, yeah. Too many nights, yeah, not feeling right, yeah.
Druga strona.
I can't be still inside, still inside, still inside. I can't be still inside, still inside, still inside.
Dawajcie jeszcze jeden.
Too many nights, yeah, not feeling right, yeah.
Ok.
Too many nights,
I teraz krzesełko.
yeah.
Z hantlami, z workiem, z butelkami.
Still inside, I can't be still inside, still inside, still inside.
I trzymaj.
Two time for the people who been holding me down. That's three time for the people don't be knowing me now. I just move out of sound and I what I sound.
20 sekund.
And one time for the holding me down.
Nisko tyłek.
And two time for the people who been holding me down. And three time for the people I don't around.
10. Trzymaj.
I just been moving around. I just been moving around. Yeah.
5, 4, 3, 2, 1. Ok. I sit-upy, brzuch. Mam nadzieję, że już pot się pojawił. Pamiętaj, oddychamy. To tak naprawdę odpoczywamy. Brzuch robi robotę. Nogi odpoczywają. 10 sekund. 5, 4, 3, 2. Ok. Wstajemy do góry. I ostatnia runda. Czyli dowalamy do pieca. Ręce zmęczone. Wór na plecy. Albo hantle z boku. Wykrok w przód. Jedna noga pracuje. Mocno brzuch. Staraj się nie bujać na prawo, na lewo. Tym bardziej jak masz balans bag. I pracujemy. Przód, bok. I trzymamy. 5 sekund. Ok, 10 sekund dla ochłody, łyczek wody, jeżeli ktoś chce złapać. Jeszcze łyka wody i później druga noga. I zamień. I do tyłu. Tak jest. Przód, tył. Mam nadzieję, że dzisiaj skorzystaliście trochę z rana ze słoneczka. Kto nie był w pracy, mógł sobie wyjść na spacer. Ekstra sprawa. 3, 2, ok. I wasze ulubione burpeesy. Pewnie nie liczyliście, ale zróbcie o jedno więcej niż w poprzednich rundach.
I przeskok. Dawaj, dawaj. Ciśniemy z robotą. Dawaj jeszcze z 5 burpeesów. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. I ostatni. Udało się. I przysiad. Krzesełko. I trzymamy. Ostatnie 30 sekund. Później nogi odpoczną, obiecuję. Trzymamy. 15. 10 do końca. 5, 4, 3, 2, 1. Mam nadzieję, że nikt nie oszukiwał, bo nie widzę. I lecimy, ostatnia runda. Wydech u góry. 20 sekund. Trzymamy końcówka. Wydech u góry, powrót powoli. Cały czas 10 ostatnie łyk wody. 3, 2, 1. Jeszcze jeden. Dodatkowy. Ok, pierwszy zestaw taki konkretniejszy za nami. Łyczek wody. Odpoczywamy.